Hej kochani, witajcie! Z tej strony Adrianna. Wczoraj na swój kanał Blowek wrzucił film, w którym ogłosił, że wypuszcza własne burgery. Blow Burgers, Blow Burgers, Blow Burgers, Burgers. No nieważne, ważne jest to, że ja jestem łasuchem oraz mam dzisiaj dzień wolny, więc postanowiłam te burgery przetestować. Od razu zaznaczam, że ten film nie jest sponsorowany, nikt nie prosił mnie o opinię. Ja także Blowka poznałam tylko na jednych nagraniach, nie jesteśmy przyjaciółmi, więc nie musicie się obawiać, że ten film będzie nieobiektywny. A tak właściwie mam zamiar przedstawić moją szczerą opinię. Jeżeli burgery będą pyszne, to będę je chwalić, ale jeżeli będą okropne, to mam zamiar to powiedzieć. A i trzymam kciuki, a tak właściwie krzyżuję palce, żeby nikt się za moją opinię nie obraził. Tak więc lecimy jeść, dlatego że ja już jestem naprawdę bardzo głodna. Jeżeli film Wam się spodoba, zostawcie kciuka w górę, kliknijcie subskrybuj i zaczynamy. Burgery Blowka są na razie dostępne tylko w Warszawie. My w Warszawie nie mieszkamy, więc teraz będziemy pakowali się do auta i jechali godzinę do Warszawy. Z tego także co wiem, burgery są dostępne tylko w opcji dostawy, więc nie możemy sobie odebrać zamówienia, więc będziemy musieli kombinować, jak to wszystko załatwić, ale ogarnie się. Okej, ubieram się w kurtkę i jedziemy. Jestem niesamowicie głodna, bo nie jadłam śniadania specjalnie, żeby mieć pusty brzuszek na testowanie tych burgerów. Uff, dobra, lecimy. Okej, jak widać jestem już w aucie. Mój mąż skoczył na chwilę do sklepu i pomyślałam, że porozmawiamy sobie o tych burgerach. Na stronie jest dostępne aż 10 sosów, więc jest z czego wybierać i są takie klasyczne sosy typu ketchup czy majonez, ale są też takie niezwykłe sosy, których nigdy nie próbowałam, typu sos sticky Korean, więc będzie jedzone. Są frytki, są w ogóle desery, co mnie bardzo zdziwiło. I to jest ich całkiem sporo, bo jest sernik, jest szarlotka, jest brownie. Nie ukrywam, pewnie wleci jakieś ciasteczko na deserek. A jeżeli chodzi o same burgery, to do wyboru mamy 4. Mamy do wyboru cheeseburgera, Blow Daily, Blow Bacon i bardzo ciekawe jest to, że jest także burger wege, co mnie niesamowicie cieszy. Ja nie jestem wege, ale jem bardzo mało mięsa i zazwyczaj jak wybieram burgera, to właśnie wybieram burgera wege, więc pewnie się dzisiaj na niego zdecyduję, ale jakiegoś mięsnego też sobie wezmę. Muszę wam powiedzieć, że w ogóle jeżeli chodzi o burgery, to ja nie jestem zbyt dużym fanem. Zazwyczaj burgery mi nie smakują. Rzadko kiedy trafiam na burgera, który uważam, że jest dobry i mi zasmakuje, więc będę tutaj naprawdę surowym krytykiem. To nie jest tak jak z pizzą, że praktycznie mogę zjeść każdą pizzę i każda będzie mi smakować. Z burgerem jestem naprawdę bardzo wymagająca, więc może być tutaj ostro. Ale widzę, że Patryk już stoi przed autem i zastanawia się, czy wejść, bo widzi, że gadam do kamery. Tak więc jedziemy dalej. Okej, przyjechaliśmy teraz do Arkadii. Idziemy do tej części, w której można zamawiać jedzonko. Choć jak mówiłam, nie da się tych burgerów odebrać samemu, więc będziemy chyba musieli zamówić je z Arkadii do Arkadii, żeby nam je przynieśli. Więc to będzie super, super dziwne. No ale nie mieszkamy w Warszawie, nie możemy ich zamówić do domu i przetestować. Musimy korzystać z takich rozwiązań, a nie chcę jechać do znajomych i obarczać ich tym, że wiecie, przyjeżdżam, nagrywam.
O matko, spadłabym.
Dobrze, że byłem.
O Jezu, leciałabym.
Stanęłaś na łączeniu się schodów.
Wkładam okulary, bo ja nic nie widzę i to się naprawdę skończy po prostu jakimś wypadkiem moim. Okej, dobra, zamawiamy przez aplikację, zamawiam przez Uber Eatsa. Ja, jak mówiłam, zamawiam sobie wege burgera. Patrykowi zamówimy cheeseburgera. Jest jeszcze napisane, że Blow Daily jest taki popularny, więc weźmy jeszcze Blow Daily. Oczywiście wybieramy również fryteczki. Jest zestaw 3 sosów do wyboru, to także bardzo proszę. Jest jakiś sriracha mayo, wezmę sobie jeszcze sticky Korean i firecracker. Dobra, wezmę same takie, wiecie, niespotykane. I na deser co sobie, kochanie, bierzemy? Sernik, szarlotkę czy brownie?
Szarlotkę.
To wezmę sernik.
No.
Okej, klikam zamawiam. Jest napisane, że czas oczekiwania to do 45 minut. Ja już się nie mogę doczekać. Powiemy jeszcze o cenach. Jeżeli chodzi o to, ile zapłaciliśmy, to my za nasze całe zamówienie zapłaciliśmy 127 zł 29 groszy, ale no my zrobiliśmy naprawdę gigantyczne zamówienie, bo to są 3 burgery, 2 razy frytki, napój, 3 sosy, sernik. Wykorzystam ten czas oczekiwania na znalezienie toalety i umycie rąk. O, jest damska. Jest! Rączki czyste i idę czekać dalej. Okej, mamy już nasze zamówienie. Pan, który je nam przyniósł, był przekochany. W ogóle się nie dziwił na to, co my wyprawiamy, więc super. Tutaj mam fryteczki, zobaczcie. Tu podejrzewam, że będzie sernik, tak więc od razu go sobie sprawdźmy. Aha, sernik wygląda w ten sposób, trochę inaczej niż na zdjęciu. Właściwie zupełnie inaczej, ale okej, zobaczymy, jak będzie smakował. Sosiki duże, fajnie. Jeden hamburger, drugi, trzeci i po prostu one są wielkie. I mają też tutaj fajne naklejki, kto przygotował zamówienie i godzina przygotowania. Zamówienie robiła Nati, nie robił go niestety dla mnie Blowek. Ja żartujemy, tylko jemy, bo jestem strasznie głodna, czekałam na to cały dzień. Nie wiem, który jest mój, który jest Patryka, bo nie jest opisane. A nie, tutaj jest na folii. Patryk już też otwiera swojego, więc ja już dobieram się także do mojego burgera. <gasps> Zobaczcie, ma taką fajną, czarną bułkę. Są też naczosy, jest ich pewnie dużo, bo aż się wysypują stąd. Dobra, chrupiące, nie są takie, wiecie, rozmoczone, obrzydliwe. Uuu, ostre. I co? Próbuję. Pierwszy gryz, pierwsze wrażenia. Smakuje mi. Bułeczka jest chrupiąca, sosik bardzo dobry. To wege mięsko troszeczkę zimne, ale ogólnie pierwsze wrażenie na plus. Jest okej, jest dobry. Pociągnę od razu sobie frytkę, jak tutaj jestem. Frytki takie dość miękkie, jakby trochę rozmoczone i chyba nie mają soli.
Mało słona. Frytki według mnie może nie najlepsze, ale też nie najgorsze. Ciężko oczekiwać od frytek z dostawy, że nie będą takie właśnie mięciutkie, takie niechrupiące, prawda? Bo nabierają po prostu wilgoci, jak są zamknięte w pudełku. Od razu sobie spróbuję z sosami. Ojej. Ten mi nie smakuje, ten jest dziwny, ale ten pięknie pachnie, ten pachnie, ojej, tak głęboko. Ten jest pyszny, fenomenalny. Nie wiem tylko jaki to jest, ale jest pyszny. Podejrzewam, że to jest ten ostry firecracker, bo tak, jest ostry, ale jest pyszny. I mam jeszcze taki sosik, też go zaraz przetestuję. Też bardzo dobry. Czyli sosy mi bardzo smakowały. W sumie nie smakował mi tylko ten, ale te dwa pozostałe były wyśmienite. Wzięłam też burgera Patryka, tego burgera z mięskiem, cheeseburgera. Zobaczcie, jak on fajnie wygląda. Jest dobry.
Jest dobry. Jest bardzo dobry.
Jest bardzo dobry, to prawda. Ojej, smakuje mi. Ale ten Patryka jest wyśmienity, jest lepszy niż mój wega. Jak ci, kochanie, smakuje?
Jest fenomenalny. Powiem szczerze, że jest bardzo serowy, ale też czuć to dobrej jakości mięso.
Wow.
Naprawdę. Dawno nie jadłem tak dobrego burgera. Nie rozpada się. Trzymam go cały czas tak w rękach i jest kituwa.
Odpakowuję sobie jeszcze tego daily burgera. Tego w ogóle wzięliśmy z sosem ostrym. W ogóle tutaj zrobiłam taki bałagan, będę musiała posprzątać, bo to jest obrzydliwe, co ja tutaj narobiłam. Ale zazdroszczę Patrykowi tego cheeseburgera, bo był świetny, <laughs> serio. Jest pyszny, czuć, że mięso jest wysokiej jakości, bułka także nie jest rozmoczona, jest bardzo chrupiąca. Sosik jest ostry, nie bardzo ostry, jest taki pikantny, ale to zależy, kto co lubi. Nie spodziewałam się, że będzie mi tak smakować. Można sobie wziąć jako dodatek do tego burgera takie panierowane serki i powiem wam, że to jest naprawdę dobre. Dodaje dużo smaku do tego burgera, więc jak będziecie brali, to polecam z tymi serkami. Na deser został mi jeszcze sernik. Pewnie teraz całego nie zjem i zabiorę ze sobą do domu, ale spróbuję, powiem wam, jak mi smakuje i zaraz przejdziemy do podsumowania burgerów, tak więc jeszcze serniczek. O nie, o nie, ma coś w środku. Rodzynki? O nie, ma rodzynki w środku.
Najlepiej.
Nie, najgorzej. Nie jest to zły sernik, on smakuje bardzo, bardzo domowo, wiecie, ma rodzynki. Smakuje trochę jak taki sernik od babci, więc jeżeli lubicie tego typu serniki, no to na pewno by wam zasmakował. Okej, tak więc przechodząc do podsumowania, muszę wam powiedzieć, że mi bardzo smakowało. Jestem naprawdę zdziwiona, ale smakowało nam na tyle, że zjedliśmy po prostu te trzy burgery na dwie osoby. Myślałam, że zamówimy te trzy, zjemy dwa pewnie i tego jednego jeszcze zabierzemy do domu, a poszło wszystko. Gdzie ja naprawdę nie jestem osobą, która jakoś szczególnie lubi burgery i nie wyobrażam sobie zjeść półtora burgera, a to zjadłam. Dla mnie absolutny numer jeden to był ten cheeseburger, był tak dobry, tak serowy, jeszcze jak sobie domówiliśmy z tymi krążkami serowymi, to oh. Następnie wege burger też był bardzo dobry. Miał dużo smaku, a często jest tak, że jak się zamawia wege burgera, to nie jest zbyt aromatyczny, zbyt smaczny, a ten był ok.
I ten daily burger z ostrym sosem, który sobie wzięłam, był taki też bardzo dobry, ale nie zachwycił mnie tak jak cheeseburger. Cheeseburger to był po prostu, ach, mistrzostwo. I jeżeli miałabym oceniać w skali od 1 do 6, takiej skali szkolnej, gdzie 1 to jest, wiecie, tragedia, a 6 to jest po prostu najlepsza rzecz na świecie, to wydaje mi się, że dałabym solidną piątkę. To były naprawdę pyszne burgery i gdybym tylko mieszkała w Warszawie i miała ochotę na burgera, to myślę, że spokojnie zamówiłabym drugi raz. Może bez sernika, może bez frytek, ale cheeseburgera zamówiłabym jeszcze raz bardzo chętnie. A twoja opinia, kochanie?
A moja opinia jest taka, że to są naprawdę bardzo dobre burgery i chyba tak dobrego burgera nie jadłem nigdy. Smak mięsa był bardzo dobry, a zazwyczaj to mięso w burgerach jest takie troszeczkę obrzydliwe, a tutaj było naprawdę dobre. Czuć było ser, było czuć przejścia smaków, było czuć wszystko, ale to nie była taka pulpa. Było naprawdę burger idealny. Myślę o tym czarnym kolorze, czy on był potrzebny? Jakby były takie białe, normalne bułki, to też by było chyba spoko. No dobra, nie tak, brudzi strasznie, do tego mogę się przyczepić, bo strasznie wszędzie widać to czarne punkty.
Brudził strasznie, nie? Nie no, powiem ci, kochanie, że bardzo ładnie powiedziałeś. Ja tak, wiecie, nie mam takiej umiejętności oceniania jedzenia. Ja potrafię powiedzieć dobre, ewentualnie niedobre, a Patryk tak ładnie to opisał. Chociaż jedna osoba się lepiej umie wypowiedzieć niż ja. Wiadomo, że ja po prostu reprezentuję żałosny poziom tej recenzji, ale przyznam Patrykowi rację, że po prostu te czarne okruszki widać wszędzie, macie je na twarzy. No ale było dobre, było dobre, więc jednym słowem polecamy?
Piątka. Mocna piątka, naprawdę.
Polecamy. Mocna piątka, bardzo dobre. A jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie kciuka w górę. Pamiętajcie, ten film nie był sponsorowany. Absolutnie nie, nikt nie prosił o nagranie tego filmu. I jeżeli kanał Wam się spodobał, kliknijcie subskrybuj, kliknijcie dzwoneczek, obejrzyjcie poprzedni film, a ja już się z Wami żegnam i widzimy się niedługo. Pa, pa, pa. Buziaczki!